Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Konrad Książak, to jest kolejny film z serii Inwestowanie na giełdzie papierów wartościowych. Jeżeli chodzi o dzisiaj, no to jednak mieliśmy tutaj spadki jeden przecinek osiemdziesiąt trzy procent. Giełda od początku otworzyła się na, na minusie i tak naprawdę cały czas ten minus tylko pogłębiała. Aczkolwiek nie byliśmy osamotnieni, no bo tak naprawdę dzisiaj, jeżeli sobie zobaczymy na, na całą Europę, to cała Europa była na minusie. Zauważmy, że nawet ten indeks WIG nie jest takiej ścisłej, ścisłej czołówce, ze względu na to, że jednak były indeksy, które spadły o ponad dwa procent, więc tutaj mówimy jednak o tym, że, że były indeksy, które mocniej spadały. Cała Europa, prawie cała Europa dzisiaj, dzisiaj na zielono, na czerwono, przepraszam. No i jeżeli chodzi ogólnie o to, co, co dzieje się w gospodarce, no to na pewno wielu inwestorów obawia się kolejnej fali pandemii, no przez to też kolejnych jakichś lockdownów. No w Polsce mówi się nieoficjalnie, że rząd rozważa naukę hybrydową od września, więc skoro rozważają naukę hybrydową, no to możliwe, że też jakieś inne obostrzenia z powrotem, z powrotem będą, czy jakieś inne obostrzenia wrócą. Tutaj mówią o tym, że najgorsze scenariusze mówią nawet o dziesięciu do piętnastu tysiącach przypadkach zakażeń dziennie, więc bardzo możliwe, że kolejne jakieś lockdowny albo częściowe lockdowny wrócą. Oczywiście to by było bardzo negatywne dla, dla giełdy, bardzo negatywne dla ekonomii, gospodarki, no ale skoro raz już to zrobili na, na dwa tygodnie, no to może znowu zrobią to na, na kolejne dwa tygodnie, które troszeczkę się wydłużą, jak to było ostatnio. No w każdym razie, jeżeli jesteś inwestorem, musisz to brać pod uwagę i nieważne, czy to jest mądre, czy to jest głupie, musisz brać po prostu to pod y, uwagę. No i jeżeli chodzi o, y, jeżeli chodzi o takie, myślę, że istotne informacje, to też od lipca pożyczki mogą być nawet trzy razy droższe, bo w czerwcu wygasł taki pewien przepis, który na czas pandemii obniżył maksymalną wysokość kosztów pozaodsetkowych, czyli prowizji i jakichś opłat dla kredytów konsumpcyjnych. No i ten dwa tysiące dwudziesty rok rzeczywiście był bardzo słaby dla banków, więc prawdopodobnie banki będą chciały to sobie odbić. Pamiętajmy o tym, że jest teraz cały czas są rekordy, jeżeli chodzi o, jeżeli tutaj chodzi o wnioski o kredyt hipoteczny. A co ciekawe, dzięki właśnie temu, że ta ustawa już nie obowiązuje, ten przepis już nie obowiązuje, też niektóre kredyty, niektóre wnioski, które zostały odrzucone, już nie będą odrzucone, więc to na pewno jest no, na plus dla, dla pewnych, dla niektórych ludzi, którzy, których te wnioski zostały odrzucone, no ale z drugiej strony, jeżeli ktoś teraz myśli o kredycie, no tutaj Expander wlicza, że przy pożyczce na trzy tysiące złotych na dwadzieścia trzy miesiące maksymalna wysokość, wysokość kosztów pozaodsetkowych wzrośnie z siedmiuset osiemdziesięciu złotych do dwóch tysięcy, dwa tysiące czterysta złotych, czyli około trzykrotnie to może, może wzrosnąć, więc to jest na pewno, na pewno minus dla ludzi, którzy chcą brać pożyczki.
Więc można powiedzieć, że, że to jest plus dla banków, no prawdopodobnie banki to sobie odbiją jakoś, te, ten słaby dwa tysiące dwudziesty rok, minus dla ludzi, którzy chcą brać kredyty, możliwe, że minus też dla deweloperów, no zobaczymy, jak to, jak to ogólnie, ogólnie będzie, no bo z jednej strony te kredyty będą droższe, z drugiej strony więcej osób będzie mogło dostać ten kredyt, więc taka no, niejednoznaczna sytuacja na tym rynku, rynku kredytów. A jeżeli chodzi o spółki, których, o których dzisiaj chciałem powiedzieć, no to na początku spółka I N C. Pisaliście w komentarzu właśnie o, tę, o tej spółce. Jeżeli chodzi o I N C, oni się zajmują inwestowaniem, też tutaj mówią investment, investment i consulting. No i jeżeli chodzi o spółkę, no to to jest inwestowanie pod takim względem, że oni na przykład pomagają przy przeprowadzeniu I P O. I w tym dwa tysiące dwudziestym roku, z tego co kojarzę, chyba mieli dziesięć takich I P O, gdzie to był bardzo dobry wynik, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym chcą mieć nawet, nawet dwadzieścia. No to z tych I P O takich może bardziej głośnych, no to, no to Plantware, może Spyrosoft też, też było w dwa tysiące dwudziestym roku, może obiło ci się o uszy te, te spółki. No to właśnie, właśnie I N C uczestniczył w tych debiutach. I jeżeli chodzi o spółkę, oni pomagają właśnie przy, przy debiutach i też są, są często akcjonariuszami spółek, które, które właśnie wchodzą na, na giełdę. Też no, działalność inwestycyjna to jest jedna z ich działalności, więc też są aktywnymi inwestorami, to tak jak, tak jak ja czy ty. Więc jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o działalność spółki, no to jeżeli tak naprawdę na giełdzie jest dobrze, jeżeli jest hossa i jeżeli jest duża ilość debiutów, to dla nich dobrze, no bo jeżeli jest hossa, no to oczywiście wartość ich akcji rośnie, akcji, które oni posiadają w swoim portfelu, rośnie. Jeżeli jest duża ilość debiutów, no to znowu po pierwsze wartość spółki, w którą oni inwestują, rośnie, a z drugiej strony też, skoro pomagają przy wprowadzeniu jej na, na giełdę, pomagają przy I P O, no to, no to po prostu mogą, mogą tutaj wystawić takiej spółce fakturę, wystawiają fakturę i dzięki temu, dzięki temu też zarabiają. Więc tutaj mamy taką dla nich bardzo dobrą sytuację. Oni też oprócz tego działają na rynku crowdfundingowym, crowd, crowd inwestycyjnym, tak to, tak to nazywają, bo czasem są jakieś spółki, które no można powiedzieć, że chcą być na New Connectie, ale jeszcze nie spełniają tych, tych wszystkich, wszystkich restrykcji odnośnie, odnośnie tego, żeby byli na New Connectie, więc bardzo często właśnie przeprowadza taka spółka jakąś emisję crowdinwestycyjną i jeżeli chodzi o ten rodzaj działalności, I N C też jest tam obecny, ma właśnie taką swoją, swoją platformę, na której od czasu do czasu jakieś, jakieś takie pre-I P O, tak to można nazwać, się pojawia. No i plusem u nich jest to, że jeżeli chodzi o te różnego rodzaju platformy crowdfundingowe, to bardzo często oni, te platformy są takie, że, że biorą praktycznie wszystkich, czyli, czyli każdy może się u nich wystawić. Tutaj I N C mówi, że oni bardzo dokładniej, dużo dokładniej sprawdzają swoje podmioty, podmioty, które mają się tam wystawiać na, na ich stronie właśnie.
I przez to też dużo podmiotów odrzucają, ale dzięki temu są, są te podmioty pewniejsze. Tak prezes też w jednym z wywiadów mówił, że stawiają na jakość, a nie na ilość. W ten sposób to o tym mówił, no bo rzeczywiście tych emisji crowdfundingowych w tym momencie bardzo dużo jest na, na rynku, coraz więcej. One się cieszą też coraz większą popularnością, a tutaj jeżeli chodzi o tą, tę stronę crowdconnect kropka p l, czyli stronę należącą do grupy I N C, tutaj aż tak dużo tych debiutów nie ma. Aktualnie nie ma żadnych emisji nadchodzące, no tutaj kilka jest, no chociażby, chociażby Kubota, myślę, że marka, marka znana, aczkolwiek oni już się klapkami nie zajmują, tylko, tylko troszeczkę innymi rzeczami. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o I N C, to jest właśnie ich model biznesowy, czyli, czyli I P O, czyli inwestowanie na giełdzie i też na, poza obrotem właśnie, jeżeli chodzi o te, o te akcje crowdfundingowe. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o spółkę, to obecnie są wyceniani na niecałe siedem złotych, gdzie jeszcze dwa lata temu to było niecała złotówka. Ale to jest wciąż kapitalizacja rzędu osiemdziesięciu trzech czterech milionów złotych, więc to też nie można powiedzieć, że jakaś strasznie wielka, wielka spółka. Jeżeli chodzi o, o tak naprawdę giełdę papierów wartościowych, no to jest taką małą spółką. I jeżeli mówimy o jej wynikach finansowych, pamiętajmy o tym, że one są skorelowane nie może jeden do jednego, ale dosyć mocno z tym, co się aktualnie dzieje na giełdzie. No, na giełdzie obecnie jest hossa i jest dużo I P O, więc to im bardzo mocno, bardzo mocno sprzyja. No i widać to też po wynikach za pierwszy kwartał, siedem przecinek siedem miliona zysku, jeden milion przychodów. To jest też istotne, że w tej spółce to jest normalne, że te zyski są dużo wyższe od przychodów, ze względu po prostu na to, że tutaj też wchodzą wycena ich papierów wartościowych, tak? Jeżeli te papiery wartościowe zyskują na wartości, no to, no to cała spółka zyskuje, więc to nie jest wcale nic dziwnego, że spółka ma więcej zysków niż, niż przychodów. Cały dwa tysiące dwudziesty rok, zauważmy, jak to, jak to wyglądało. No i jeżeli chodzi o spółkę, tak jak mówiłem, pierwszy kwartał dwadzieścia jeden bardzo, bardzo dobry, ten trzeci kwartał dwa tysiące dwudziesty też bardzo dobry. No jak dalej będzie ze spółką? Oni też publikują takie szacunkowe, szacunkowe dane odnośnie, odnośnie finansów i dzisiaj opublikowali takie wybrane szacunkowe kwartalne dane finansowe. No i tutaj możemy zobaczyć, że I N C wraz z domem maklerskim I N C S A, wartość rynkowa papierów wartościowych spółek notowanych w obrocie zorganizowanym na koniec czerwca to było czternaście przecinek dwa miliona złotych, a na koniec marca to było siedemnaście przecinek siedem miliona, czyli mamy tutaj jednak, jednak spadek. Gotówka też jest lekki spadek, bo gotówki mają sześć przecinek osiem milionów, mieli siedem przecinek trzy miliona na, na koniec pierwszego, pierwszego kwartału. I wartość bilansowa papierów wartościowych udziałów spółek nienotowanych, no bo jak mówiłem, tym segmentem też się zajmują, to tu już jest bardzo mały udział, dużo mniejszy udział, ale, ale mówimy tutaj o tym, że, Jest to dwa przecinek sześć miliona w stosunku do dwa przecinek sześć miliona w, na koniec pierwszego kwartału, więc tu jest bardzo porównywalnie, ale spółka I N C to też spółka między innymi Carpathia Capital, bo w Carpathia Capital I N C ma prawie trzydzieści procent w kapitale zakładowym i ponad czterdzieści dwa procent w głosach. Więc tutaj też warto, warto patrzeć, co się dzieje w Carpathia Capital i ta Carpathia Capital na koniec czerwca, na, jeśli chodzi o wartość akcji spółek, była dwanaście przecinek cztery miliona złotych niecałe wobec dwanaście przecinek jeden, czyli bardzo porównywalnie na koniec pierwszego kwartału. Gotówka dwa przecinek cztery wobec dwa przecinek dwa i wartość bilansowa papierów wartościowych, y, spółek nienotowanych trzy przecinek pięć miliona wobec cztery miliona, czyli tutaj jest akurat bardzo, y, bardzo podobnie, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, y, tutaj kwartał do, do kwartału. Oczywiście porównujemy tutaj czwarty kwartał do, znaczy pierwszy kwartał dwadzieścia jeden do drugiego kwartału dwadzieścia, dwadzieścia jeden, w ten sposób na to, na to patrzymy. Y, no i ta Carpathia Capital to jest właśnie spółka, która jest zależna od I N C i też pamiętajmy o tym, że ten rynek, e, crowd inwestycyjny to jest taki rynek, który nie ma takich jasnych, jasno sprecyzowanych regulacji odnośnie, odnośnie na przykład wyjścia z inwestycji i te przepisy mają się zmienić. Unia Europejska tak naprawdę nam to nakazuje, prawdopodobnie w dwa tysiące dwudziestym drugim się te przepisy zmienią na plus dla I N C. Też I N C mówi o tym, że chce wychodzić na rynki zagraniczne. Prezes mówił o tym, że już zaczynają wychodzić na rynki zagraniczne, ale też czekają na tę zmianę przepisów, bo to będzie mogło oznaczać, że będą mieli po prostu licencję międzynarodową, europejską, a nie, a nie tylko polską i to wyjście na rynki zagraniczne będzie ułatwione w momencie oczywiście, kiedy, kiedy te przepisy się zmienią, więc jakby przyszłość ta, ta najbliższa dla I N C zapowiada się tutaj dobrze pod takim względem przyszłość na, na kolejne lata. No pytanie, jak to będzie w najbliższych dniach, skoro jednak te wyniki finansowe, te wybrane dane finansowe przedstawili trochę gorsze niż, niż za pierwszy kwartał dwadzieścia jeden. To wciąż są bardzo dobre dane, aczkolwiek jednak są, są trochę, trochę gorsze, więc też na to warto zwrócić uwagę. Na pewno spółka ciekawa w momencie, kiedy na giełdzie dobrze się dzieje, jest dużo I P O. W tym momencie na giełdzie dobrze się dzieje, jest dużo I P O, więc to jest na pewno duży plus, duży plus dla, dla spółki. Nie jest wcale dziwne, że aż tak mocno, mocno urosła. Co ciekawe, od, od pewnego czasu już spółka mniej więcej po te, po te siedem złotych, trochę tutaj były, były jakieś wzrosty, spadki lekkie, ale tak naprawdę siedem złotych mniej więcej, mniej więcej tutaj cały czas jest. Czy to jest wysoka, wysoka wycena? No ciężko, ciężko jednoznacznie stwierdzić, no bo jak mówię, ta informacja taka neutralna, chociaż można powiedzieć lekko, lekko negatywna, bo te wyniki finansowe troszeczkę, troszeczkę gorsze.
No aczkolwiek wciąż nie można mówić, że to jest jakaś duża spółka. Też istotna dosyć informacja, zdecydowali się na dywidendę jeden przecinek cztery miliona złotych, tej wartość tej dywidendy, czyli dwanaście groszy na akcję. Też pamiętajmy o tym, że tutaj no, nie sądzę, żeby była jakaś wysoka, wysoka stopa tej dywidendy, po prostu ze względu na to, że duża część ich zysku to jest zysk z postaci wzrostu, wzrostu akcji, które oni dalej inwestują, wzrostu cen akcji, które, które dalej inwestują, więc też warto zwrócić na to uwagę i jeżeli inwestujemy właśnie w tego typu spółki, no to raczej na taką wysoką dywidendę pod względem stopy dywidendy nie powinniśmy liczyć. No aczkolwiek wydaje się, że te kolejne lata powinny być dla, dla spółki dobre, jeżeli dalej będzie dobrze na giełdzie, no bo jak mówię, mogą, będą mogli prawdopodobnie przy zmianie przepisów wyjść w kolejnym roku już na, na rynki zagraniczne, więc to jest na pewno, na pewno plus. Też crowdfunding coraz mocniej zyskuje na popularności, to jest na pewno plus. Dużo I P O, chcą więcej przeprowadzić, bo chcą około dwadzieścia w tym roku, a dziesięć było w roku ubiegłym, więc na ten moment tutaj dużo rzeczy im sprzyja. No jednak ta, ta jedna informacja, która aż tak pozytywna nie jest, która dzisiaj została przekazana. I inna spółka, o której chciałem powiedzieć, to jest M L System. M L System, chciałem o niej powiedzieć ze względu na to, co, o czym dzisiaj, dzisiaj poinformowali, bo tak naprawdę ja tu nie mam zamiaru przechodzić do ich wyników finansowych, bo to nie ma żadnego sensu. M L System to jest spółka z branży takiej innowacyjnej, która, no, która do tej pory, do tej pory zajmowała się fotowoltaiką, ale, ale wyszli też na ten rynek, można powiedzieć, kowida, także dwa najgorętsze rynki dwa tysiące dwudziestego roku, czyli, czyli COVID i fotowoltaika połączone w jedno, to jest właśnie M L System. No i M L System teraz znany jest coraz mocniej z tego właśnie, że, że walczy z kowidem. No i spółka M L System pod, potwierdziła wysoką skuteczność diagnostyczną COVID Detector, czyli takiego detektora, który wykrywa z powietrza, z powietrza COVID, więc nie trzeba tutaj żadnych, żadnych patyczków nigdzie, nigdzie wkładać. I to jest na pewno, na pewno duży plus i tak to zostało odebrane dzisiaj przez inwestorów, pomimo tego, że rynek mocno dzisiaj spadał. M L System pięć przecinek trzy procent na plusie. No, informacja dobra, że COVID detektor z potwierdzoną wysoką skutecznością diagnostyczną, ym, osiągnięte wyniki czułości specyficzności urządzenia w zakresie pomiaru materiału z nosogardzieli w wysokości odpowiednio dziewięćdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt siedem przecinek sześćdziesiąt siedem procent znacznie y, przewyższają skuteczność testów akceptowanych przez W H O, czyli tą organizację, Światową Organizację Zdrowia. No i to jest, y, to jest na pewno plus, no z tym, że M L System wprowadził do obrotu urządzenie COVID Detector już w, pod koniec czerwca, dwudziestego czwartego czerwca taką informację nam przekazali. No i Na mój rozum już wtedy wiedzieli o tym, że, że jest ta potwierdzona wysoka skuteczność diagnostyczna, że jest ta wysoka skuteczność. Zresztą też o tym informowali. Więc nie do końca rozumiem, czemu dwa czy tam trochę ponad dwa tygodnie po, po wprowadzeniu do obrotu informują, że, że ten ich COVID detektor działa. No, zakładaliśmy tak, że, że działa, skoro wcześniej o tym już mówili, skoro wprowadzili to do obrotu, także nie rozumiem, czemu, czemu ta informacja wywołała aż takie wzrosty. Ja powiem, jestem, jestem mocno zdziwiony i no, po prostu nie, nie rozumiem, dlaczego, dlaczego aż takie, takie wzrosty, ze względu na to, że informacja, okej, dobra, pozytywna, można powiedzieć nawet bardzo pozytywna, no ale chyba nikt się nie spodziewał, że, że tutaj COVID detektor nie jest skuteczny i to nie jest mocno skuteczny, skoro jest już w użyciu, więc tutaj taka dla mnie informacja no bardzo, bardzo niejasna, tak to, tak to bym najprościej określił. I jeszcze jedna spółka, o której chciałem powiedzieć, spółka Inter Cars, która przedstawiła nam swoje, swoje kolejne szacunki odnośnie, odnośnie wyników finansowych. No i te szacunki są dobre. Sprzedaż Inter Cars S A razem w samym czerwcu plus trzydzieści jeden procent. Sprzedaż spółek dystrybuujących za granicą plus trzydzieści sześć procent, sprzedaż spółek dystrybu-, dystrybuujących grupy kapitałowej Inter Cars plus trzydzieści, plus trzydzieści procent, więc tutaj tak naprawdę cały czas na plus. Jesteśmy mniej więcej tak samo na plusie jak w poprzednich miesiącach, bo sprzedaż Inter Cars S A razem to było trzydzieści pięć procent, mniej niecałe trzydzieści pięć procent na plusie, no trochę ponad trzydzieści pięć procent wcześniej to było. W tym momencie jest trzydzieści cztery przecinek dziewięć, teraz tutaj trzydzieści jeden przecinek dwa procent na plusie, jeżeli chodzi o sam czerwiec, więc to jest wszystko mniej więcej zgodne. Trochę wyhamowanie jest, ale jest cały czas zgodne z tym, co, z tym, co tutaj było wcześniej w poprzednich miesiącach. No też warto, warto zauważyć, że jeżeli chodzi o Inter Cars, no to oni na przykład za pierwszy kwartał dwadzieścia jeden, czyli za okres styczeń, luty, marzec przedstawili dwa i pół miliarda złotych, złotych przychodów. Na, za pierwszy, trzeci, pierwszy styczeń, luty, marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w tych miesięcznych przychodach ze sprzedaży, jak sobie zobaczymy, to sprzedaż Intercarsu była jeden przecinek niecałe osiem miliona. Sprzedaż spółek dystrybują-, dystrybucyjnych grupy kapitałowej Inter Cars je była dwa przecinek pięć, więc tutaj, więc tutaj mówimy, że jest dwa przecinek dwa przecinek pięć miliarda, a, a dwa przecinek pięć pięć sześć było, było przychodów, także też możemy się spodziewać, że te, że te przychody będą, no będą wyższe niż chociażby sprzedaż Intercarsu, bo to jest wi-, widoczne i na pewno, na pewno inwestorzy też już się tego spodziewają ze względu na to, że jednak te wzrosty, te wzrosty są zauważalne. Ostatnie, ostatnie miesiące tak naprawdę cały czas, cały czas wzrosty. Tak naprawdę ta spółka jest mocno skorelowana z drugą spółką, czyli ze spółką Autopartner. Przecież często jak mówię o Intercarsie, mówię też o, o spółce, ym, o spółce Autopartner. No spółka Auto, Autopartner też przez te ostatnie pół roku szła, szła do góry, ale ze względu też na te dobre wyniki finansowe, bo tutaj te wyniki finansowe za pierwszy kwartał widzimy, że tutaj dużo lepsze w stosunku do tego, co było w pierwszym kwartale dwa dwadzieścia i te też szacunkowe przychody, bo Autopartner też opubliko-, publikuje te szacunkowe przychody, też dużo lepsze. No i tak samo w spółce, w spółce Inter Cars te, te y, wyniki finansowe za pierwszy kwartał dużo lepsze. Zauważmy, zysk netto plus trzysta czterdzieści procent, a w Autopartnerze to było, no można powiedzieć tylko, tak w cudzysłowie oczywiście, tylko dwieście, dwieście procent plus rok do roku, więc tutaj w obu spółkach zyski idą dużo, dużo szybciej do przodu niż, niż przychody. To jest na pewno plus i plusem jest to że też, że te przychody też, też cały czas idą, idą, y, do góry i to jeżeli chodzi o Autopartner, i to jeżeli chodzi o Inter Cars, tutaj podobnie około trzydzieści procent w tym pierwszym kwartale dwadzieścia, y, dwadzieścia jeden. Więc, więc tutaj jeżeli chodzi o te, o te spółki, no to ciężko się do czegoś przyczepić, cały czas się tak naprawdę rozwijają i kolejne miesiące pokazują, że, że jest tutaj cały czas ta dynamika zachowana. Zauważmy, Inter Cars cały czas powyżej tych trzydziestu procent na plus, jeżeli chodzi o całą samą sprzedaż, to nieważne jaką, jaką weźmiemy, czy za granicą, czy tutaj grupa kapitałowa, czy, czy Inter Cars S A. Tutaj widzimy, że te, że te wyniki finansowe są powyżej trzydziestu procent na plus cały czas. Dzięki bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Po pierwsze, powiedz mi, co ty myślisz o tych spółkach, o których dzisiaj powiedziałem. Co myślisz o M L System? Czy też to odbierasz tak jak ja, że, że to była tak naprawdę informacja spodziewana i jedynym zaskoczeniem tutaj była ta mocna reakcja inwestorów? Czy jednak, czy jednak uważasz, że tutaj ta informacja coś istotnego do, do tej sprawy detektora wniosła? No i też co myślisz o spółce I N C, bo kilka razy widziałem w komentarzu właśnie odnośnie tej spółki jakieś, jakieś informacje, więc też się postanowiłem odnieść. Spółka ciekawa moim zdaniem właśnie na, na ten czas, kiedy, kiedy jest dobrze na giełdzie, a teraz taki czas jest. Dzięki bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli czekasz na jutro na odcinek, no to niestety, ale jutro, jutro odcinka nie będzie, także słyszymy się i widzimy w poniedziałek. Dzięki bardzo, cześć, trzymaj się, miłego weekendu.